Godzina szósta trzydzieści w Bangkoku. Generalnie z dzienia wygląda naprawdę, jakby to był bardzo, bardzo wczesny poranek, a niedługo już siódma. I zobaczcie, jak to wygląda. To sezon deszczowy w Bangkoku w pełni od rana. Niestety właśnie uciekł mi autobus, gdyż autobusy w taką pogodę po prostu są pełne. Trzeba czekać na kolejny. Zresztą widzimy, ile ludzi czeka na przystanku autobusowym. Wczoraj się już spóźniłem do pracy. To jeżeli spóźnię, zobaczymy. Możliwe, że niestety tak. A więc jest siódma trzydzieści i udało mi się praktycznie nie spóźnić do pracy. Wczoraj tą samą trasę robiłem ponad godzinę. Nie padało aż tak bardzo. Także no dziwne, że dzisiaj akurat jest lepiej niż wczoraj. W Bangkoku jest tak, że jeśli faktycznie od rana pada deszcz, no to mniej więcej każdy spóźnia się do pracy, więc trzeba naprawdę wyjść wcześnie, żeby ominąć te wszystkie korki. Parasol mi się rozwalił, także wesoło nie jest. Także widzicie, jestem na terenie szkoły już, natomiast jest tu bardzo tłoczno, dużo samochodów, <laughs> gdyż po prostu taka pogoda uniemożliwia wszystkim normalne funkcjonowanie.
There were the steps of a man walking rapidly.
Tu mamy tajskie śniadanie, oczywiście ryż, tu było mięso, no i jajka. I mniej więcej tak wygląda każdy posiłek w Tajlandii, nieważne czy to śniadanie, czy lunch, czy obiad. Oczywiście mamy herbatę, kawę, czekoladę. Mamy tutaj chleb, który się już skończył, tostowy. Mamy tutaj masło orzechowe. Jakiś taki sweetened beverage creamer. No i dżem. Śniadanie, czyli jajka i tosty. No i jakieś wideo na YouTubie.
No dobra, wreszcie znalazłem chwilę przerwy i mogę pogadać do kamery. A o czym generalnie chcę gadać? Chciałbym poruszyć tutaj parę kwestii. Zaczyna się wrzesień i jest to dla mnie szczególny miesiąc, gdyż tak naprawdę postaram się odpowiedzieć sobie na wiele pytań dotyczących mojej kariery, kanału na YouTubie, no i w ogóle tego, gdzie powinienem zmierzać, w jakim kierunku, no i gdzie się może znaleźć w przyszłości. Na pewno każdy z nas ma takie po prostu momenty podsumowań. We wrześniu są też moje urodziny, dlatego to jest taki szczególny miesiąc, kiedy faktycznie chciałbym parę kwestii rozważyć i najlepiej znaleźć jakieś sensowne rozwiązanie. Wiecie, w Tajlandii jestem już ponad dwa lata i sytuacja na świecie jest jaka jest, więc tak naprawdę no ciężko się obecnie gdziekolwiek ruszyć stąd, ale oczywiście nie oznacza to, że nie można poczynić pewnych zmian, które będą korzystne dla mnie. Na kanale pojawi się dużo odcinków w tym miesiącu i będę testować wiele różnych rzeczy, więc tematyka będzie różna. Nie będzie to tak tylko, że będę pokazywać miejsca w Tajlandii, ale mam nadzieję robić teraz filmy, które zawsze chciałem robić, które tak naprawdę dostarczają jakąś wartość. Nie tylko są jakąś wartością, powiedzmy, rozrywkową, ale też mogą coś po prostu dostarczyć ciekawszego niż tylko jakaś pięcio-dziesięciominutowa rozrywka. Chciałbym po tym miesiącu wyklarować swoją drogę, którą iść, którą podążać i która przede wszystkim będzie mi sprawiała radość. Jeśli chodzi o same tworzenie odcinków, no tak naprawdę to nagrywanie jest w porządku. Nagrywać to można tak naprawdę bez problemu zawsze i wszędzie. Natomiast najgorszą w moim przypadku rzeczą jest edycja. Wiadomo, na początku, jeśli uczyłem się tej edycji, no to było to fajne, gdyż tak naprawdę każdy film był inny, siedziało się i uczyło się tak naprawdę wielu nowych rzeczy. A teraz edycja wydaje się takim złem koniecznym, gdyż po każdym nagranym filmie trzeba usiąść przed komputerem na trzy cztery godziny, no i edytować ten film, żeby coś z tego wyszło. A wiadomo, że jeśli mam to łączyć z pracą i w ogóle łączyć ze wszystkim, co chcę robić w życiu, no to wiadomo, że nie jest łatwo z tym. Pewnie wiele osób się z tym boryka, wiele osób tak naprawdę z YouTube'a odchodzi, gdyż tak naprawdę nie ma na to czasu, bo tak naprawdę jeśli mamy robić wszystko sami, no to wiadomo, że jest to czasochłonne bardzo. I też zależy to od wyniku, bo tak naprawdę no, jeśli ktoś ma kanał i ten kanał w miarę dobrze idzie, to tak naprawdę może wtedy zastanowić się, czy go skalować, czy może zainwestować w jakiegoś montażystę, po prostu żeby to lepiej, szybciej, sprawniej szło. Więc samymi odcinkami no nie mogę sfinansować do końca takiej osoby. Natomiast jeśli ktoś zaczyna pracę z edytowaniem, jeśli kogoś to po prostu bawi, jeśli ktoś chce się czegoś nauczyć, no to zapraszam, możecie do mnie napisać i możemy jakoś tam się dogadać i zawsze parę odcinków fajnie jakby ktoś mi pomógł zrobić. Także w tym miesiącu będę skupiać się głównie właśnie na tym kanale. Może mi się uda jakoś go rozruszać. Wiecie, no jest w życiu tyle rzeczy do roboty. Natomiast wiadomo, jak jest w życiu, to decyduje tak naprawdę rynek i generalnie poświęcając na coś czas w życiu, no to trzeba starać się jak najlepiej można i nie mieć żadnych zbyt wygórowanych oczekiwań. I lepiej być mile zaskoczonym. Kolejną rzeczą jest tak naprawdę praca, w której jestem.
Tak naprawdę jeśli udałoby mi się coś zmienić, jeśli udałoby mi się zmienić pracę, no to nie byłoby tak źle, gdyż tak naprawdę tutaj już siedzę dwa lata i tak naprawdę czuję, że już się nie rozwijam, więc tak naprawdę no, chciałbym coś zmienić. Natomiast jest taka sytuacja, jaka jest. Wiadomo, że jeśli opuszczę kraj, bo tak naprawdę normalnie jeśli się pracę zmienia, to trzeba opuścić kraj, aby zrobić takiego wizarana i wrócić ponownie do kraju, aby szukać zatrudnienia gdzie indziej. Natomiast obecnie to jest niemożliwe i tak naprawdę słyszałem, że immigration, no, nieładnie zachowuje się, gdyż czasem po prostu żąda jakichś sum, aby, wiadomo, załatwić te sprawy. Więc jeśli mi się coś uda zrobić z tym, no to to zrobię, jeśli nie, no to muszę poczekać na następny rok. Nie wiem, czy słyszeliście, że w Tajlandii od przyszłego miesiąca plotki są, że może turyści wrócą, natomiast pewnie to się nie stanie, a jeśli to się stanie, to będą turyści z Azji, na pewno nie z Europy. I generalnie z tego co wiem, to planują to zrobić, żeby takie miejsca jak Pattaya, Phuket, Samui, czyli te miejsca najbardziej turystyczne, mogły jakąś turystykę posiadać z zewnątrz kraju. Gdyż wiadomo, że te miejsca są najbardziej poszkodowane, bo tak naprawdę tam jest ta główna turystyka i każdy tam bieduje w lepszy lub gorszy sposób. Także trzeba czekać na rozwój sytuacji i mam nadzieję, że jeśli nie w tym roku, to w przyszłym już wszyscy zapomną o tej sytuacji, jaka panuje na świecie. Mam nadzieję, że jakoś się rozejdzie. Oczywiście będą szczepionki. Tutaj w Azji generalnie podejście do szczepionek jest takie, że jednak te szczepionki trzeba wziąć. Natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A więc na dzisiaj robota wykonana. Jeszcze trzeba potem worksheety sprawdzić, ale to już jutro. Jak widzicie, niektórzy ładniej piszą, a niektórzy, zaraz wam pokażę, piszą. No tu jest ok. Zobaczcie, jak ładnie. Natomiast, o, na przykład tutaj. Zobaczcie, jak pięknie ktoś pisze. Raczej rysuje. Także różnie to bywa. Jest godzina czwarta trzydzieści, więc po prostu tak kończę zajęcia w szkole. Przeważnie. Mogę wcześniej, ale czasami zostaję na zajęcia dodatkowe, aby troszkę więcej zarobić, wiadomo. Tak po prostu jest. A po szkole, jak to po zajęciach, wszyscy rzucają plecaki i idą grać w piłkę. Normalnie jak w Polsce. Tylko oczywiście jest to znacznie mniejsza skala.
บันทึกสำเร็จค่ะ
I jak widzicie, po deszczu zupełnie nie ma śladu. Wszystko już wyschło. W niektórych miejscach Bangkoku były takie powodzie, gdyż zawsze przeważnie tworzą się właśnie takie błyskawiczne powodzie, gdyż po prostu kanalizacja czasem nie domaga. Natomiast teraz wszystko już wyschło i wygląda tak, jakby nigdy nic. Wszyscy parkują tutaj, gdyż tak naprawdę no o tej godzinie nie ma tutaj parkingu żadnego, żeby zaparkować sobie normalnie, więc po prostu wszyscy parkują na ulicy. Autobus przyjechał, więc pora wracać do domu. No i cudowne korki w Bangkoku. Tak to właśnie wygląda. Tak sobie ostatnio pomyślałem, że najgorszą rzeczą w Bangkoku jest po prostu hałas. Nigdy nie ma tutaj ciszy, zwłaszcza jeśli idziemy koło drogi, zwłaszcza jeśli idziemy koło ulicy, która jest wylotówką. Po prostu nie ma momentu nawet, gdzie można wytchnąć chociaż na chwilę, jeśli chodzi o słuch. I to się prawdopodobnie nigdy w Bangkoku nie zmieni. Ten budynek zaczęto budować bardzo dawno temu, natomiast przez sytuację związaną właśnie z pandemią budowa została zaniechana, no i nic tu się generalnie nie dzieje. No i wreszcie w domu, po całym dniu pracy. Pozwólcie, że tylko się przybiorę, no i zaraz wracam. Podzielę się z wami informacją, którą właśnie przeczytałem. Wynika z niej, że w Tajlandii straciło pracę około dwudziestu siedmiu milionów ludzi. Mówi się, że w Ameryce jest dużo ludzi bezrobotnych. W Polsce wielki dramat jest, że jest milion bezrobotnych. Natomiast wyobraźcie sobie, że tutaj w Tajlandii jest połowa kraju bez paru milionów bezrobotnych. Dodaję wam skalę, jak ten kryzys wpływa na całą Tajlandię. I wyobraźcie sobie, gdyby nagle w Polsce straciło pracę około piętnaście milionów ludzi, raczej wesoło by nie było. Pierwszy wrzesień, pierwszy film w tym miesiącu, będzie ich więcej, znacznie więcej. Także wspierajcie mnie w tej drodze, jeśli możecie. Jeśli możecie, zostawiajcie komentarz, subskrypcję, łapkę w górę, bo tak naprawdę no, ten miesiąc będzie bardzo, ale to bardzo intensywny. Chcę naprawdę stworzyć wszystkie filmy, które sobie zaplanowałem od dawna. Już tak naprawdę teraz muszę przycisnąć. No cóż, jeśli macie ochotę, to oglądajcie. Macie ochotę się podzielić z kimś, no to podzielcie się i widzimy się już w następnym odcinku. Także ja w tej chwili się żegnam, a więc do następnego odcinka. Cześć!